Siemano widzowie, z tej strony Bartoloni i dzisiaj gram w Fortnite'a z drugim youtuberem o nazwie...
Max, Max, jestem Max, ale mój kanał to Max to ja 111.
Tak. Dzisiaj gramy w Fortnite, tak jak już mówiłem, rankingowe, zero budowania.
Dawaj gra.
No to co, jesteś gotowy, Max?
Oczywiście, zawsze i wszędzie. Patrz.
To lecimy. Dobra, mnie ogólnie, nie wiem czemu, ale ostatnio wolno dobija,
Tak.
ale no respię się zazwyczaj w busie, nie wiem dlaczego, wcześniej normalnie szybko, ale na spokojnie, jak już tylko dołączę.
U mnie kiedyś też tak było, ale się poprawiło z nowym komputerem.
Dobra, ja tylko dołączam i już jest wszystko git.
Ogólnie zostawcie też suba na kanale Max to ja 111.
Właśnie, subskrybujcie kanały Bartoloni i Maxiu to ja 111 i zostawcie łapeczkę w górę pod tym filmikiem, bo to jest pierwszy odcinek z nową osobą na tym kanale.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja już tutaj mam włączenie graczy.
Ja mam łączenie dopiero, jeszcze mnie włącza, ale dlaczego to nie wiem.
Też mam włączenie.
Powinno mnie już dobić.
Mnie też powinno już dobić. To dawno.
No na ostatnim odcinku też tak miałem, że jakoś dołączyło mnie jak było 10 sekund do wyskoczenia, nie wiem dlaczego.
Aha. To coś się zniszczyło chyba. Ale ciągle ci się łączy?
Tak, mam jeszcze łączenie, wiesz? O, jestem, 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 jestem.
Ale jesteś już w busie? O, ja też.
Tak, jestem. Gdzie skaczemy? Zaznacz coś.
Skaczemy dawaj tutaj.
Dobra. No to już lecę.
Ogólnie ja jestem dosyć dobry w Fortnite'a.
No, ja też nie jestem zły. W ostatniej
Widzowie, zobaczymy, jaką rangę dzisiaj wbijemy.
W ostatnim odcinku 17 miejsce zająłem, bo ktoś mi po prostu na buzie wskoczył, nie?
A ja w ostatnim odcinku zająłem pierwsze. Ogólnie no, ja grałem ostatni raz bardzo dawno.
No bo tutaj...
3 tygodnie temu grałem ostatni raz, bo wiesz.
Zabrałeś mi itemy, gościu.
Hehe. No bo ja byłem na wakacjach, na wyjeździe.
No bo Max był na wakacjach, dlatego był nieaktywny.
No.
To myślę, że zrozumiecie.
Ale się... Ale dawno.
Oczywiście wpadajcie na kanał Maxiu to ja 111.
No, nie będę... No.
Bo będzie mi naprawdę przyjemnie też.
To też jest bardzo fajny kanał.
Ja mam gościa na siebie. No.
Masz gościa?
Boże. Boże.
Lecę do ciebie, bo ja mam...
Nie ma mnie. Dawaj, dawaj. Próbowałem z ręku dzieła doskoczyć. Dawaj, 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 dawaj.
Ła, kurde! Ej, jak...
Dobrze, dawaj w gotowości.
Ej. Dobra, ej, jak on taki mocny jest?
Nie, to po prostu, bo tu nie ma botów w ogóle.
A, dobra, poczekaj.
Ranking.
Kliknąłem kontynuuj.
Ogólnie ja dam
Ej, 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 poczekaj.
gotowości.
Mam brąz 1 w gotowości.
Też mam dosyć.
Ty już jesteś ready, ja też.
Ogólnie mi się trochę dziwnie gra, bo ja bardzo dawno nie grałem.
No, ja ostatnio grałem, ale...
Ja ostatnio grałem prawie miesiąc temu i to na wyjeździe byłem. Tak się dziwnie gra.
No widzisz, a ja grałem wczoraj, bo nagrywałem odcinek.
Oj, dziwnie się gra na wieży.
Dobra, czyli mnie będzie dobijać jakoś jak nie wiem, jak będzie odliczanie, żeby było można wyskoczyć. Ej, cześć, że nas ktoś pokonał, kto ma 136 poziom?
No ja mam 80.
No i nawet nie wiem, który mam.
Ty masz 7.
A, no tak.
Musisz trochę nadrobić.
No wiem, no było ja już właśnie bardzo dawno w Fortnite'a nie grałem. Parę sezonów temu, oprócz wczoraj. Ej, już jestem!
A!
Patrz, już jestem.
A ja jestem już... No ja już jakiegoś czasu jestem.
Siema.
Siema.
Emas. My siebie bić nie możemy.
No, no i dobrze.
Chodź tu.
Dobrze dla ciebie, bo bym cię od razu po wylosowaniu.
No i zabrałeś mi kolejną broń!
Ja z tego słynę zabieram.
Ej, ale jak ja gdzieś lecę, to weź nie leć tam ze mną, bo ty mi broń nie zabierasz.
Ale właśnie ja poleciałem tam i nie wiedziałem, że ty tam lecisz.
Mhm.
Więc wybacz.
Dobra, spoko. Ja tutaj widziałam... Ej, jakaś się... Nie, to jest bardzo rzadka broń. Mam bardzo rzadką broń, patrz.
Ogólnie tu będzie Bartek trochę ciężko, bo to jest rankingowe.
No wiem.
No sami ludzie. Nie, nie ma to.
Ej, ale pomyśl, że pierwsza runda i 48 miejsce, choć to był dopiero początek rundy. Gdzie skaczemy?
Dawaj tutaj, dawaj tutaj.
Dobra.
Dobra, ja już tutaj...
A nie! Tutaj!
A tam, dobra, dobra, już lecę.
Na królewskie korty.
Dobra, to ja... Dobra, ja już tutaj mam paralotnię.
A nie, królewskie korty są tutaj.
No to... Ej, nie, to ja pójdę tam obok, bo ja tam Epika widzę.
A, okej.
To bądź...
To pewnie te kulki.
No ty bądź tam, gdzie ty jesteś.
Dużo osób tu ląduje, dużo osób tu ląduje, jak to.
Dobra, ej. Dobra, mam co? O, mam ten item do niszczenia osłon.
I je masz, to jest dobre.
Mam fontannę nitro i broń. Fontannę nitro mam.
Mam gościa! No nie no, z czego on wali?
Masz? Z czego?
Z tej, z karty tej. Boże, co to jest?
Dobra, ty z nim sobie poradzisz. Uuu, skrzynka.
Mnie już nie ma! Mnie już nie ma!
Ej. Aha.
Bo ten gościu wparował do mojego domku, mnie on ma chyba cheaty, bo na dwa razy mnie strzelił.
Dobra, ej, to ja tam lecę już.
I od razu mnie nie ma. Dwa razy.
Aha.
Dawaj ze snajperki go ustrzel.
Robi się, robi. Jak będzie na podwórku, to go ze snajperki. Jak będzie na blisko, no to już będzie trudniej snajperką. Ja już lecę po twoją kartę. Wyciągam snajperkę. Ej, skąd?
Aj, uważaj!
Skąd on wali?
Tam za tobą jest dużo ludzi. O, za tobą.
Jeśli...
Uciekaj, lepiej szybko biegnij. Tu jest gościu, za tobą, tam jest! Nie tutaj, tutaj!
Matko, tam.
Czemu te snajpy? Nie, czemu te snajpy?
No kurde.
On ci blokował.
Dobra, sorry. Ja po prostu się odzwyczaiłem od Fortnite'a.
W sumie ja też.
Wczoraj tylko jedną rundę grałem, nie?
Ja ostatnio raz grałem bardzo dawno. Dawaj w gotowości i wiesz, gdzie lecimy?
Poczekaj, ja mam pobieranie wyników. Nie no. A, minus 1%. Nie no, wiesz co, ten odcinek ja po prostu nazwę... To rozwalili nazwy Fortnite.
Ja już wiem, gdzie lecimy następnym razem.
To spoko. Dobra, nas już łączy.
No. No ale Bartusiu, trzeba się postarać.
No wiem.
Może Bartek lepiej nie grajmy rankingowych.
Nie no, dawaj grajmy rankingowe, ale po prostu będziemy razem, że nie będziemy się oddalać.
Tylko będzie po prostu 2 na 1, żeby nie było, że tak jak w tej rundzie, że ja jestem 300 metrów od karty i jeszcze tam jest masa ludzi.
Ciebie?
Może pójdźmy tam, gdzie nie ma za dużo ludzi.
To ja wiem gdzie. Ale Bartek, bo trzeba tak tu lepiej nie grajmy, zróbmy sobie kilka treningów na nierankingowych.
Tak?
Bo to będzie trudno, bo od razu z takimi prosami gramy, bo to rankingowe.
No spoko. No.
Lepiej bez rankingowych zacząć.
Dobra, to będzie ostatnia runda z rankingowymi. Nie wiem, ja myślę, że zrobimy z jedną rundę zwykłych. No bo ten filmik nie może trwać 2 godzin, no.
Dwie no. W sumie.
To już pewnie z 10 minut. Nawet nie wiem. Dzisiaj nie mam poczucia czasu.
Ogólnie spójrz, ja mam plecak FNCS.
Mhm.
Dla tych, którzy wygrali Mistrzostwa Światowe.
O, spoko.
Wiesz, skąd go mam?
Ej!
Wygrałem Mistrzostwa Światowe.
Spoko.
Żartuję.
Ej!
Wiesz, co zrobiłem?
Ale ta broń ma fajny celownik. Ej, mi się podoba ta broń.
Kupiłem sobie w sklepie. Jest do kupienia za pół dolca.
Dobra, to ty zaznacz tam.
Ja mówię, lecimy gdzieś tutaj.
Zaznacz tam, gdzie lecimy.
Gdzieś tutaj.
A dobra, tutaj.
Na takie odludzie, bo tam jest dobre skrzynki są tam specjalne.
No to spoko, ej, ja już wyskakuję.
Będziemy oddzielenia, dobra. Bo tu gdzieś powinni być chyba piraci z Karaibów. Jeśli się mylę.
Dobra, ja już odpalam lotnię, żeby dolecieć tam. Ale nie no, dobra, odpalam. O, widzę, że ty jesteś bliżej. Ja jestem 800 metrów od tego.
O Boże, Bartek.
Dobra, spoko, rozłożę lotnię i na spokojnie.
To chyba nie tutaj.
Jak nie tutaj, to trudno. To nie tutaj, no. Nie wiem.
Ja na jakąś wyspę lecę.
Ej, czaisz, że ludzie już giną.
No tak, bo to tak.
No w sumie to są rankingowe, to co się dziwić.
No bo tutaj ci mega dobrzy gracze grają.
O, no i widzisz, patrz, Gdzie ty to zaznaczyłeś w ogóle?
Na jakiejś wysepce.
Tutaj nic nie ma.
Jest dużo skrzynek.
Serio?
No. O tym myślałem, że...
To daj mi parę. Czekaj, ja tutaj ląduję. O kurde, ej. Tutaj <laughs> zaraz już burza będzie, ty.
No, to jest problem akurat.
No dobra.
Chodź, tutaj są te, chodź, tutaj są beczki.
Czekaj, tutaj jest skrzynka, to ja ją wezmę, bo ja potrzebuję jakiejś... Gdzie są beczki?
Chodź, tutaj są, tutaj są.
Dobra, to mamy mało czasu. A tu! O, nie dostałam z pierwszej, pomogę ci. Dobra, ty masz 50, ja mam 40.
Ja mam już 100.
A, 100 masz, Ja mam 40.
Bo się napiłem. Dobra, dawaj, odchodzimy z tej wyspy. Zaraz burza przyjdzie.
Dobra, czekaj, ja wezmę ostatnią. Ja potrzebuję ostatniej broni jakiejś. O, ej, są dwie skrzynki.
Do kibla wejdź, do kibla wejdź.
Są dwie skrzynki.
Do kibla wejdź, do kibla wejdź.
Czekaj, ja teraz skrzynkę. Uuu. Po co mi dwa takie same gloki? Ej, zakopany.
Zakopany skarb?
Ej, mam mapę do zakopanego skarbu.
Pokaż, mogę ja ją wziąć? Będę nas prowadził?
Patrz.
Daj mi ją, będę nas prowadził do skarbu.
Ej, tutaj ona jest. Tutaj.
No to dawaj ją, bo trzeba wykopać.
Gościu idealnie tam. Ja biorę potkę.
A co wziąłeś? Co wziąłeś?
Ja tylko potkę na razie.
A co dostałeś jeszcze?
Jakąś rzadką broń, no i słaby drop.
Ja dostałem coś takiego. A masz naboje snajperskie?
A, to.
Też to dostałeś?
Ja dostałem taką broń zwykłą. Dobra, chodź
A dasz mi naboje snajperskie?
Nie wiem, czy mam.
To daj mi jak masz, proszę.
A jakie wrzucić snajper? O, wyrzuciłem jakieś tutaj.
O, dzięki. Dzięki, dawaj tędy.
A to te. Dobra, to git. Ja się aż tak na Fortnite nie znam.
Spokojnie.
O, kibel!
To jest kibel teleportujący.
Ej! Źle wyskoczyłem.
O nie! Co to jest?
Uuu, siema.
Nie, Bartek!
Max! Coś ty zrobił.
Nie wiem.
Dobra, dobra. Ja biegnę do strefy, bo burza idzie.
Dobra. Ja mam trochę gorzej.
No. O kurde, nie gadaj, że ty zginiesz. Burza się zbyt szybko do ciebie przemieszcza.
Spokojnie.
Oj, no nie wiem, czy tak spokojnie. Ej, do mnie też strasz. Ej, ty w burzy jesteś.
No.
Ja też zaraz będę. Jak zginiesz, to ja nie wiem, jak będę miał po ciebie wrócić. Kurde, biegnij tym, biegnij.
Nie, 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 nie. Burza jest po prostu. O kurde, burza, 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 nie. Dobra, burza mnie pożre. Dobra, pożarła mnie, ale ja już jestem przy tym. Dobra.
Czekaj, muszę ryby złowić.
Gościu, jak ty zginiesz? Ty zginiesz zaraz.
Spokojnie.
No. No na razie jestem spokojny, ja uciekam do bezpiecznej strefy.
Mam tutaj supera.
Tylko uważaj, bo...
Dobra.
O, dobra, uciekasz już do tego. Z burzy. Mam nadzieję, że przeżyjesz.
Ja zjadłem supera, to mnie uleczyło. Super, co dobre.
A dobra, to przeżyjesz.
Jestem, mam mega mało życia, ale jestem. Więc zjadłem rybkę.
A dobra, to ja pójdę do bezpiecznej strefy.
O Boże, mam 44 HP.
Dobra, mnie ciekawi teraz, czy na odcinku ciebie słychać jakoś dobrze będzie. I czy mnie będzie słychać, bo tym razem nie robiłem.
Ty ciągle nagrywasz?
No nagrywam. Tym razem... Ej, widzę gracza. Ale tym razem próby nie robiłem.
Gdzie? Dawaj, wal do niego.
Dobra, trafiłem go dwa razy.
Ja tu mam bandaże, czekaj, muszę się podleczyć.
Kurczę, ja celować nie umiem.
Dawaj, ładuj go, ładuj go.
O, dostałem, dostałem.
Zrób to dla mnie.
Próbuję, ale nie no. Gość... No, spróbowałem, ale on uciekł tak daleko, że nie ma szans. O, ej, ktoś mnie strzela.
Uciekaj.
Stamtąd, a tu ten... Ej, inny chłop! Ja zginę, ja zginę, ja zginę.
Uciekaj. Dobra.
Ratuj, nie, nie, nie. Dobra, dobra.
Spokojnie.
Dobra, leć.
Spokojnie.
Zmiana lokacji. Ja nie wiem, ale oni chyba tam kampią, ale ty jak najszybciej idź po prostu.
Okej. Mam nadzieję, że uda mi się.
Burza też idzie, więc nie jest zbyt kolorowo.
Czekaj, tu są te skrzyneczki.
Gość... Dobra, moja karta wygasza za 204. Gościu, ty nie bądź taki spokojny, bo burza po ciebie leci, a ty jeszcze musisz
Spokojnie.
moją kartę zdobyć.
Ja tu biorę apteczkę i lecę do ciebie. Bartusiu.
Ja jestem Bartek. To po pierwsze.
Bart. Bart.
Dobra, dawaj, dawaj, moja karta jest 50 metrów od ciebie. Nie wiem, ale mogą tam kampić, ale wątpię. Zabrali moje lepsze itemy, ale trudno. Weź tą po prostu kartę i teraz uciekaj do strefy, bo burza po ciebie idzie.
Dobra. Muszę cię w górze zrestartować. A w sumie nie. Czekaj.
O. Ej, kurde, w burzy jest dopiero ten wóz, który restartuje.
Ja... Nie, tam jest. Ja biorę auto i jadę.
Ale w burzy jest też bardzo blisko. Lecz tam...
Ale tam do góry nie wejdę.
No wiem, wiem, wiem.
Miejsce się przydadzą.
O, mi się w sumie przydadzą małe potki.
Dobra. Czekaj, Bartusiu.
Ohoho, co ty tutaj robisz?
To się nazywa speed.
<gasps>
Oni tu mogą być.
Widziałam bardzo rzadką broń, to ona mi się będzie mogła przydać. Dobrze, uleczasz mnie. Przychodzę z nieba do ciebie. Zabawę. Widzę.
Tu ci daję małe potki.
Czekaj, ej, mam te coś tam nitro.
Masz.
Co to w ogóle robi?
Masz tu małe potki.
O, ma małe potki.
A ile ich masz? Ile ich masz?
O! Aha, to. No serio?
Ty możesz się przez ściany przebijać, więc uważaj.
O!
No.
Rozwaliłem ścianę. Ale fajna.
Bo tak to działa.
Ej, fajne by było, gdybym tak mógł graczy tego, tak niszczyć ich.
No bo można niszczyć graczy. Można dawać graczom obrażenia.
Ej, tam jakaś broń jest. Dobra, dla mnie to teraz się...
Można tak graczy niszczyć. Wiesz o tym, że można.
A, to fajnie, dobra, ja wyrzucam...
Czekaj, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie.
A nie, ona jest mi przy...
Do mnie chodź.
Gościu, burza idzie. A, to...
Dobra. No i teraz czekaj, stój, stój, stój. No i teraz biegnij.
O.
Biegnij i skacz.
O kurde.
I tu masz daleko.
Co jest?
Dobra rotacja, co nie?
No, ale to mocarne jest. Typ, typ, typ. Pomóż. Znowu poległem.
O dobrze.
Ała. Znowu zginąłem. Ej, ej, 19.
Dobra, dawaj do lobby.
miejsce. Ej, 19. miejsce. Ej, wiesz co, chodź już do lobby i ja myślę, że w tym miejscu możemy to zakończyć.
Czekaj, zobaczymy, jakie wyniki mamy.
Dobra, no ja też sprawdzę tylko, jaką rangę mam.
Nic? 1% tylko.
No ja też 1%. Dobra, chodź już do lobby.
No dobra. Ale fajny plecaczek. I dawaj zagrajmy, wiesz co?
Poczekaj chwilę, czekaj chwilę. Ja myślę,
Reaktywacja 0.
że to jest odpowiedni czas, żeby zakończyć ten odcinek. No to co, moi drodzy, ja w tym miejscu pozwolę sobie skończyć ten odcinek. No to co, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!